Cześć, z tej strony Angelika z Laboratorium Chemicznego w Centrum Nauki Kopernik. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do wykonania prostego eksperymentu, który nazywa się kolorowy deszcz. Nie jest to taki zwykły deszcz, ale kolorowy, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Żeby wykonać ten eksperyment, większość rzeczy, albo nawet wszystkie powinniście znaleźć u siebie w domu. Potrzebne Wam będą duży słoik, który mniej więcej do 3/4 objętości wypełniony jest zimną wodą, olej spożywczy, taki najzwyklejszy, około pół szklanki, barwniki spożywcze. Ja sobie wybrałam dwa kolory, możecie wybrać więcej bądź też inne i ważne, żeby one były rozpuszczone w wodzie, więc jeżeli macie żelowe, to rozpuśćcie je w małej ilości wody. Do tego potrzebne Wam będą dwa małe naczynia. Ja mam dwa, bo mam dwa barwniki. Będziecie mieli trzy barwniki i potrzebujecie trzy naczynia. I jakiś kijek do mieszania. Więc zgromadźcie sobie sprzęt i zapraszam do eksperymentu. Na początek rozlewamy sobie olej spożywczy do naszych pojemników. Niedużo, wystarczy jakieś, nie wiem, 10-15 ml. Może być też trochę więcej, tak naprawdę na oko. Nie musi być równo. Następnie do każdego z tych pojemniczków dodajemy innego barwnika. Ważne, żeby dodać go kroplami i żeby w środku stworzyły nam się takie kropelki tak naprawdę, bo jak wiecie, olej nie specjalnie dobrze miesza się z wodą. Także jak sobie to wymieszamy, to tak naprawdę tego nie wymieszamy. Powstanie nam zawiesina kropli wody z barwnikiem w oleju. Najpierw jeden, później drugi. Nie przesadzajcie tylko z ilością tych barwników, żeby nam się nie stworzyła taka gruba warstwa wody z barwnikiem na dnie oleju. Dlatego trzeba też to mieszać, żeby trochę rozbić te kropelki, które tutaj powstają. Jak już mamy nasze dwa roztwory, trzeba to zruszać, żeby nie było na dnie, to teraz trzeba postępować trochę szybko. Bierzemy nasz słoik, mieszamy, zlewamy, krótko mieszamy i przelewamy. Robimy to po ściance, żeby warstwa oleju ładnie nam się rozlała po całej powierzchni wody. A teraz zostaje nam tylko obserwować.